I witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam zademonstrować kuchenkę D U z Bricomana za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Fajnie na promocji była. Także skorzystałem. Do tego mam kubek Xiaomi taki termiczny. Fajny na herbatkę w pracy i ta walizka jest na, na tą kuchenkę, także można ją zabrać ze sobą do samochodu, na camping czy gdzieś na ryby. Możecie też se na jakiś wyjazd wakacyjny zabrać, czy pod namiot, także fajna sprawa. I pojemnik na gaz tutaj przychodzi, te gazy są niedrogie, po siedem złotych, sześć złotych, dziewięć złotych, zależy gdzie kupujecie, takie żółte pojemniczki, te zwykłe. A oprócz tego jeszcze tu ona ma podłączenie na butlę, jakby ktoś chciał, i przejściówka jest w zestawie do butli. Także też fajna sprawa. I szybko się woda gotuje, powiem wam. Na, na, na herbatkę, no to nie wiem, na kawkę z dwie minuty trzeba. Teraz włączyłem, no to zobaczymy, tam mam wlane na jedną, na jedną kawkę, no nie? Kawkę trzeba zrobić, popołudnie jest. Także fajnie to działa. Tu się gaz zamyka, jak się włoży. Tam się wkłada tylko butlę i za ten, a on, on jest zakręcany, to jest. Tu jest właśnie gaz w tym miejscu. Tak wam powiem. O, już zaraz będzie. To jest też fajne, bo tu macie do transportu tą kucheneczkę. Możecie ją wozić obojętnie gdzie. To się zdejmuje. Łatwo w obsłudze, patrzcie się, minuta pięćdziesiąt i, i już jest woda zagotowana. Widzicie? A czajniczek dałem gdzieś koło trzydziestu paru złotych, ale to go kupiłem wcześniej. No. Także super sprawa. Robimy jeszcze herbatkę. Znaczy kawkę robimy teraz na koniec dnia. I, i, i polecam wam tą kuchenkę. Słuchajcie, sześćdziesiąt złotych w Bricomanie była na promocji, ale widziałem w innych sklepach to stówkę kosztuje albo nawet sto pięćdziesiąt złotych. O, tak wam powiem. Wyłączamy, cyk, odpalamy.